Dzień dobry Państwu. Dzisiaj wydajemy klientowi taki oto siewnik machio Gaspardo, maszyna sześciorzędowa, redlice nawozowe i nasienne talerzowe z kółkami kopiującymi, kółkami dogniatającymi. Duży zbiornik na nawóz jednolity tysiąc dwieście litrów. Spokojnie można z big bagów zasypywać. Z ramą teleskopową, która do transportu jest zsuwana. Tak jak tutaj widzimy, jest właśnie w położeniu transportowym. Skrajne redlice są tak blisko siebie, jak to tylko możliwe. W pracy odległość jest jak tutaj. Bardzo łatwo wymienić tarcze wysiewające. Tak jak tutaj widzimy, odkręcamy jedną śrubkę, odchylamy osłonę i wyjmujemy tarczę, bo jest beznarzędziowo mocowana na tym sześciokącie i możemy przezbroić go łatwo do siewu różnych nasion. Ten wyposażony jest w duży jednolity zbiornik na nawóz o pojemności tysiąc dwieście litrów. Dostęp do niego mamy tutaj przez dwa składane schodki. Zawieszenie redlic na równoległoboku, więc kopiowa-, kopiowanie terenu mamy w bardzo dużym zakresie. Tutaj widoczny jest wałek napędzający aparat wysiewający. W tym miejscu jest też sprzęgiełko, którym możemy rozpiąć napęd i jeżeli akurat potrzebujemy siać mniejszą ilością sekcji, możemy szybko to rozłączyć. Teraz jedziemy na uruchomienie siewnika, który omawialiśmy kilka minut temu. Siewnik mamy już ustawiony. Jeszcze ostatni przejazd po tym polu, żeby sprawdzić dokładnie, czy wszystko jest ok. I następne przejazdy już będą na właściwych siewach. Uruchomienie mamy, jak widać, w warunkach takich roboczych. Pole i tak będzie jeszcze nawożone i orane. Póki co chcemy tylko sprawdzić poprawność działania siewnika, czy równomiernie rozkłada nasiona, ustawić głębokość odpowiednio, żeby jak już będzie wszystko gotowe, zacząć i pracować bez przestojów.